Znajdujemy się teraz przed Kościołem Ewangelicko-Augsburskim Świętej Trójcy w Warszawie podczas pikniku. Ja nazywam się Piotr Szatyłowicz, jestem tutaj współparafianinem, ale również pracownikiem Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Tuż właśnie za mną dzieci z naszej parafii uczestniczą w takiej zapowiedzi warsztatów, które będą, które odbędą się w naszej parafii, dotyczące filmu animowanego. Jest taki zamysł, aby dzieciaki podczas pracy na tych warsztatach zrealizowały krótkie filmy animowane dotyczące historii biblijnych. Dzieciaki właśnie wycinają tam ludziki, postacie, elementy scenografii, drzewa, również pojawił się kościół jako część scenografii. Chciałbym serdecznie zaprosić Państwa dzieci do udziału w warsztatach, które będą kontynuacją tego, co się dzieje tutaj za moimi plecami. Warsztaty odbędą się w naszym kościele, będą dedykowane dzieciom z naszej parafii i mam nadzieję, że przygotujemy bardzo ciekawe prace, no, które będziemy mogli później z wielką radością zaprezentować Państwu, pokazując efekt pracy Państwa dzieci.